Siemaneczko, z LookaSS, witam was na odcinku na kanale z G4. W poprzednim odcinku sobie testowaliśmy oczywiście skrzynkę z nowego eventu, który jest na G4, Happy Snowman. Polecam wam obejrzeć ten materiał, bo dropy były naprawdę przekozackie. Więc następną skrzynką, którą dzisiaj będziemy testować, jest Twilight Pine, która jest za 32 zł. To mamy już 3 kosy. Jest Red Laminate, mamy Print Streamka, nawet są rękawice. No oczywiście są te skiny tanie. Skrzynka też jest pomieszana, tak jak poprzednie. Nawet tutaj jest mniej niż 1% na Rose Iron, więc jak mi wyleci, muszę zapamiętać tego skina, więc jak on mi wyleci, to będę naprawdę zły, <laughs> bo mógł mi na przykład w tym samym momencie siąść taki Sereksi, czy na przykład taki Akacz, który jest kilkakrotnie droższy. Oczywiście z moim kodem promocyjnym LookaSS macie 5% bonusu do wpłaty i skrzyneczkę Milspec na start, którą sobie oczywiście przetestuję dzisiaj. O kurde, <laughs> to jest najdroższy w ogóle skin też w skrzynce. Rzadko go nawet widuję. W przelatywaniu on teraz był obok, także ciekawie. Najczęściej to jest, pojawia się ten Mac, chociaż widzę, że on jednak szansa jest taka sama, ale widzę, że cenowo to jednak on wygląda lepiej. Być może wyglądało to inaczej wcześniej, tylko teraz zdrożał. Wypadł nam skin za złotówkę. Spróbujmy może jeszcze raz. Oj, chyba teraz będzie gorzej. To UMP nie jest raczej drogie, 72 grosze. To średnio, także Milspec dzisiaj nie oddaję. Otwórzmy sobie dzienną skrzynkę. Zobaczmy, co dzisiaj poleci. Mam nadzieję, że nie exp albo jakiś tani skin, bo coś ostatnio nie idzie. O, no i mamy teraz USP za 3 zł. No i od razu jest lepiej. Od razu jest lepiej. Przejdźmy sobie do skrzynki za wbijanie poziomu, które jest co 6 godzin. Platynowa. Wczoraj wypadł mi ten USP Print Stream i dzisiaj też mi wypada. Dobra, to już 1000 zł mam tak po prostu za wbijanie poziomu i dostawanie kluczy. 2 dni, 1000 zł wpadło. Spoko. Tutaj jest, to jest ten, którego trafiłem wczoraj. Jeszcze ciekawie. No co? Jest evencik, są nowe skrzynki. Destiny Case też są już podzielone ładnie, nie trzeba jest nic wpisywać, tylko one są tutaj rozpisane w formie skrzynki, wszystko jest zrobione. Ranking, lepsze skiny, ale jest do końca, czyli 60 dni aż jeszcze, czyli tyle trwa event. No i co, przejdźmy do testowania tej skrzynki. Bez zbędnego gadania, 160 zł za 5. No dobra, otwieram.
Jest kartelek, jest blueprint. To będą te najdroższe skiny, ale czy będzie profit? No nie, 126. Także średnio, średnio najeża. Ale dostajemy jeszcze walutę eventową i aż 625 klejnotów za otwarcie 5. Ta nowa coś kosztuje, 62 zł. Ale stówka jest. Ile jest procent tego blueprinta, bo często wypada? 4% jest ok. Nawet ponad 4%. Także o. I to powinien być już profit. Nie wiem, jaki jest stan tego Nightmare'a. Well worn tylko ok. Ale jest 207, czyli mamy już 4 dychy profitu z tego otwarcia. Jest kosa Tiger to Flip Knife. Czyżby powtórka z poprzedniego odcinka? Być może, być może. Oczywiście liczę na to. O i teraz będzie słabo otwarcie, chociaż ten Glock. Ten Glock może coś kosztować. 67 zł. To się w połowie otwarcie zwróciło przynajmniej. Dzięki niemu. Oj, nie dolecam te rękawice niestety. A szkoda. A 141. To już prawie na zero. To już prawie na zero, plus jeszcze waluta eventowa. Aha. No to fajnie. No to fajnie. O co chodzi? O, chyba nawet droższa. Tak, droższa niż ta wczorajsza. <laughs> Okej. Nie wiem. No. Siada. Siada i to potężnie. Nie spodziewałem się w ogóle. Faktoryjnie kosztuje 63 zł ten Famas? Kurde. Drogi jest. Nie wiedziałem, że aż tak. O, dwie nowe, no to będzie profit. Dwie nowe i Famas, to musi być profit. 222. Klasa. Już prawie 30 tysięcy waluty mam eventowej, ale to nadal jest za mało, żeby nagrać cały odcinek z otwierania tych skrzynek za właśnie walutę. Jeszcze muszę troszeczkę uzbierać. Ale no, mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. Jest Cyreksik, bardzo fajnie. Rose Iron nie wyleciał mi jeszcze ani razu. Na szczęście. Ja się bardzo cieszę, że nie wyleciał. Teraz tak na szybko sobie otworzę. 112, ok. Tu, tu, tu. Ale no już wyleciała mi kosa, także ja już nic nie potrzebuję od tej skrzynki. Też już to, co miałem wydropić, wydropiłem. I na samego topu teraz dwa razy Desert Eagle, także też od razu na proficik. Dobra, już myślałem, że drugi raz kosa poleci, ale to by już była przesada. To by już naprawdę była przesada, jakby wyleciało jeszcze raz. Oj, Rose Iron, ale nie wyleci. Uff.
No, słabe otwarcie. Znaczy słabe, 58 zł to nie jest źle. Bo może być o wiele gorzej, ale takiego najsłabszego otwarcia też nie miałem, że miałem tylko parę groszy. To jest dziwne, że zawsze coś mi jeszcze poleci takiego, co podbije tę cenę. O, na przykład teraz mamy dwie M-ki Glocka. 130. No i spoko. I mi pasuje. Co tu dalej? O, i to będzie słabe otwarcie, tylko Glock jest. Ale nadal. Kurde, no. Chyba jedna z lepszych skrzynek, no. Ta wczorajsza i ta dzisiejsza, no top. Jeżeli chodzi o te skrzynki eventowe. W poprzednim evencie naprawdę jak testowałem te skrzynki, to nie było naprawdę aż tak dobrze, no. Także skrzynki eventowe się poprawiły. I to zdecydowanie. 163, ok, na 0. Nawet te 3 zł powiedzmy, że profitu. O, i to będzie chyba... A nie, no kartel wyleciał. No kurde. Nie wyleciało mi 5 niebieskich skinów. Nie wyleciało mi. Zawsze, kurde, coś wyleci. Teraz Selection, no to od razu z bomby jest profit. No i to mi się podoba. 212. Zmieńmy sobie może wygląd otwarcia. Ciekawe, czy to coś da. Może więcej szczęścia albo i mniej. Okej. Spoko. Też profit. W ogóle 4440 expa dostaje się za otwarcie, ale to za otwarcie od razu pokazuje 5 skrzynek czy jednej? Tak. Fajnie, że to się wszystko tutaj dynamicznie zmienia. Ja się dostaje expa, ja się dostaje klejnotów za otwarcie tych 5 skrzynek na raz. O, już myślałem, że rękawice będą, ale niestety nie. Ale jest kartelek, który też bardzo często wylatuje. Ile mam już tej waluty? No tak do 40 tysięcy dobiję. Bo dobiję. Tak, do 40 tysięcy. Chyba na dzisiaj już wystarczy tej skrzynki, bo i tak już oddała wszystko, co miała. Tak 280 zł. Bardzo ładnie. Więc to chyba będzie ostatnie otwarcie. Brakuje 50. O, no way. Otworzę jedną skrzynkę na koniec. I to będzie ta skrzynka, to będzie wróżba na jutrzejszy odcinek z kolejnej skrzynki. I uwaga. Wróżba na jutro. Kartel. Czyli średnio, nie za dobrze, nie za źle, tak po środku. No i spoko. Bardzo fajna skrzynka, wydropiła mi znowu z kosę. Tak jak tutaj ta ze wczoraj. Mam nadzieję, że tutaj Icarus Fell tak wyleci, albo któreś z tych kos jutro.
No i Dear Santa Claus, tutaj już nie liczę na jakieś naprawdę wodotryski. Zawsze jednak te najdroższe skrzynki eventowe były w mojej opinii najgorsze, ale zobaczymy, jak będzie z tym eventem. A ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subik oraz komentarz i widzimy się w następnym. Siemanko.